Witam Kościele w naszym pierwszym dniu postu. Chciałbym, żebyśmy się skupili w dniu dzisiejszym szczególnie na osobie Boga, na tym, kim On jest, jaki On jest, co On dla nas zrobił, w jaki sposób możemy Go uczcić, uwielbić. I chciałbym przeczytać do tego Psalm sto trzy, który w sposób przepiękny opisuje, jaki jest nasz Bóg. I mam nadzieję, że to pomoże nam, żeby skupić się na Nim w ciągu dnia, w modlitwie. Myślę, że można wracać do tego psalmu kilka razy w ciągu dnia, modlić się, słuchać go, przeczytać sobie, przypominać, jaki jest nasz Bóg. I tak przy okazji o dziewiętnastej dzisiaj spotykamy się u mnie w domu. Zapraszam wszystkich, którzy chcą się modlić. Myślę, że to potrwa około godzinę. Nie chcę, żebyśmy zbyt siedzieli zbyt długo. Ludzie mają też jakieś plany wieczorowe, chcą sobie odpocząć po trudnym tygodniu. Także zapraszam dzisiaj o dziewiętnastej do mnie na modlitwę. Jutro też się będziemy modlić o dziewiętnastej, też u nas, także bardzo serdecznie Was zapraszam. Nie będzie żadnego jedzenia, dlatego że jest to post. Natomiast bardzo fajnie byłoby się pomodlić razem. I jutro też powiem więcej z rana, nakręcę jakiś filmik, o co się jutro w ciągu dnia modlić, na czym się skupić. Także przeczytajmy Psalm sto trzy. Błogosław moja duszo Pana i Ty każda cząstko mojego wnętrza, imię Jego święte. Błogosław moja duszo Pana i nie zapomnij o żadnym Jego dobrodziejstwie. To On przebacza wszystkie Twoje winy, On leczy wszystkie Twe choroby, On wykupuje od zguby Twoje życie, On Cię wieńczy łaską i współczuciem, On nasyca dobre, dobrem Twoją codzienność, tak że Twoja młodość odnawia się jak u orła. Pan wymierza sprawiedliwość, zapewnia, zapewnia słuszne prawa wszystkim uciśnionym. Objawił Mojżeszowi swoje drogi i synom Izraela swoje dzieła. Pan jest miłosierny i łaskawy. Wielka jest Jego cierpliwość i łaska. On nie procesuje się bez końca i Jego gniew nie trwa na wieki. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani nam nie odpłaca według naszych win. Lecz jak wysoko jest niebo nad ziemią, tak wielka jest Jego łaska dla tych, którzy się Go boją. Jak daleko leży wschód od zachodu, tak daleko On oddalił od nas nasze nieprawości. Jak ojciec lituje się nad dziećmi, tak Pan lituje się nad tymi, którzy się Go boją. Bo On zna naszą kruchość. Pamięta, że jesteśmy tylko prochem. Rzeczywiście, dni człowieka są jak trawa. On sam kwitnie jak kwiat polny. Wystarczy, że zawieje wiatr, a już go nie ma. Nie widać go na jego dawnym miejscu. Ale łaska Pana trwa od wieków na wieki. Nad tymi, którzy się Go boją. Jego sprawiedliwość otacza synów ich synów. Tych, którzy dotrzymują Jego przymierza i pamiętają, by wypełniać Jego przykazania.
Oto Pan na niebie utwierdził swój tron, Jego królestwo panuje nad wszystkimi. Błogosławcie Pana, Jego aniołowie, potężni siłą oddani Jego słowu, by, odda- by dawać posłuch Jego każdej radzie. Błogosławcie Pana wszystkie zastępy, wy podwładni pełniący Jego wolę. Błogosławcie Pana wszystkie Jego dzieła we wszystkich miejscach Jego panowania. Błogosław również Ty, moja duszo, Pana. Panie Jezu, modlę się o to, żebyś Ty w tym dniu pobłogosławił nas, żebyśmy modląc się, uwielbiając Ciebie, poszcząc, Panie, byli blisko Ciebie, doświadczali Twojej łaski, Twojej ochrony, Twojej opieki, Twojej dobroci. Panie, Ty jesteś dobry. Proszę Cię o to, żeby Twoja dobroć dzisiaj dosięgła każdego z nas, naszego Kościoła, żeby, Panie, Twoja dobroć przenikała nas, dodawała nam sił, otuchy i uwielbienia Ciebie. Amen. Do zobaczenia o dziewiętnastej.